Całe życie wśród bestii, całe życie wśród bestii.
Teraz wiesz, kim handlujesz, z Bielskim. Wracam tylko podbiec cebulę, żeby mieć sił sporo na mój pierwszy rabunek. Trzy kasy na wnockę jak lunek, biorę swoje, potem wośkę dam szpulę. Niezła akcja jest rana, za chwilę nie wiedziałem, jaki smak ma ananas. Tak się czas nam układał, nadal ganiam to w ramach, bo się znam na tyle. Jak mam ja, to i ma cała Zabijam win za winem jak sommelier.
brygada.
Dycha w tej grze, coś ugrałem, ale wiesz jak jest. Stałem na każdą ofertę, młody wilk gegi, ale mięso freshman. Ty robisz prawko na MC, na czole masz LK, ja robię rap i to mi dało zbroję na mieście. Człowieku, człowieku, niepodważalną jak kamień.
To zastaw mi stół, moi ludzie chcą jeść jak WH. Pół życia za trzech. Byłem wkurwiony, dziś jestem zły, ej, zawijam plony, abyś wściekły. Suto zastaw mi stół, moi ludzie chcą jeść jak WH. Pół życia za trzech. Byłem wkurwiony, dziś jestem zły, ej, zawijam plony, abyś wściekły.
Proszę sosem na pieczeń, trochę wiosen niosę już styl i nie wnoszę, by mieć prościej na mecie. Konkurencja robi kałę, łapie pochę i sztekę, więc ja bandę ofę przerobię na proszek czy przecier. Z czasem to ozłocę i w kieszeń wrzucę sporą kwotę na deser, bo dla mnie mózg gruby skód, więc żelazo musi kuć, puścił głód, aż odbijał się echem.
Ale nie dziś.
Mój lud chce jeść, mój lud chce pić. Kiedyś w parku sobie jedynie pod łzy.
Nie wrócimy tam już, bo nie czeka tam nikt.
Stół to zastaw nam stół, każdy pragnie się wgryźć. Mówili nam, że karta się odmieni, więc badam przewieźć wszystko, co jest w menu. Hajs nie połączył, więcej nie podzieli. Saga musi trwać,
To zastaw mi stół, moi ludzie chcą jeść jak WH. Pół życia za trzech. Byłem wkurwiony, dziś jestem zły, ej, zawijam plony, aby wściekły. Stół to zastaw mi stół, moi ludzie chcą jeść jak WH. Pół życia za trzech. Byłem wkurwiony, dziś jestem zły, ej, zawijam plony, aby wściekły.
Całe życie wśród bestii, całe życie wśród bestii, całe życie wśród bestii, całe życie, całe życie, całe życie.
Tak jest.